Witajcie na kanale Motorówki, z tej strony Paweł. Jestem dzisiaj w pięknym miejscu, w Pięknej Górze, dokładnie w porcie Sailor, gdzie pierwsze łodzie są już zwodowane. Pierwsze czartery się odbyły i zobaczcie, jak fajnie już się robi w porcie. Myślę, że prawie połowa łodzi jest wystawiona. Jest to czas, gdzie łodzie są wietrzone, suszone, myte, tak żebyście mieli możliwość pływania w bardzo e, zadbanych łodziach. Część łodzi jeszcze stoi na przyczepach, na stojakach, czeka na swoją kolej. Tutaj mamy wyjście z portu, a po prawej stronie stacja Orlen. Dalej widać Strandę. Parker sześćset dziewięćdziesiąt Day Cruiser, pierwszy już na wodzie. Ładny silnik, trzysta koni. W porcie przeważają łodzie Delphia i Antila. Klasyka gatunku tak naprawdę na Mazurach. Jeśli mówimy o klasyce gatunku, to oczywiście łódka houseboat, którego nie trzeba nikomu przedstawiać. Masa tych łodzi jest na wodzie. Pierwsze testy silnika. W środku kabinka. Można żyć w takiej łodzi, powiem Wam. Piękna Góra cztery C. Kolejny port. Łodzie jeszcze na stojakach, ale na pewno przygotowywane do sezonu. Piękna Góra cztery C, kolejny port. Bardzo dużo łodzi już stoi, dużo jest gotowych. Część czeka na przygotowywanie do sezonu. Tam panowie coś robią. Pewnie będą zaraz stawiali maszty. Tutaj pojawia się nam pierwszy houseboat na tym pomoście, Platinum. Bajerancka jednostka, bardzo mi się podoba. Duża, bardzo duża, bardzo fajna ta linia jest, bardzo elegancka. Taka sportowa jednocześnie trochę. Bardzo, bardzo fajna, ciekawa.
Mamy tutaj floty kilku bardzo ciekawych armatorów. Zephyr Charter, Cygnet Charter. Są to bardzo, bardzo sprawdzone i dobre czartery. Łodzi jest tutaj bardzo dużo. Myślę, że trzeba tylko przyjechać i korzystać. Tutaj jakaś łajba stara, ciekawe do czego ona służy. A pewnie do połowu ryb. Jakby inaczej. Taki mały kuterek. A wszystko składa mi się w jedną całość, bo tam po lewej stronie można kupić świeże, wędzone ryby. W Strandzie widać też jest dużo jednostek już ustawionych. Piękne houseboty w rządku. Mega fajnie to wygląda, kiedy jest tyle jednostek o tym samym wyglądzie. Bardzo to przyciąga uwagę. Jedna za drugą, wszystkie takie same zestawienia kolorystyczne. La Palm, Ibiza, Prestige, Siga Siga, świetne nazwy. Stranda bardzo się rozbudowało ostatnio. Z tyłu są apartamenty. Nie wiem tylko, czy to są osób prywatnych, czy są na wynajem, ale być może jedno i drugie. Jest tu teraz naprawdę bardzo ładnie. Ze starego obiektu zrobiło się e, bardzo nowoczesne miejsce. W samym Bosmanacie, w Strandzie jeszcze pustki, natomiast jednostki, które stoją, widać, że już są gotowe do sezonu i tak naprawdę jakby był tylko telefon od klienta, to myślę, że armatorzy są już gotowi, aby jednostki wydać na weekend. Rozmawiałem w Pięknej Górze z kilkoma armatorami. Łodzie zostały już wynajęte. Było to kilka houseboatów, kilka łodzi żaglowych. Pływało oczywiście w ciepły weekend, teraz jest lekki przestój, ale, ale myślę, że zaraz to się na pewno ruszy. Tutaj jednostki Nautic osiemset osiemdziesiąt, bardzo ciekawa, nowoczesna linia. Zamontowane silniki, pięćdziesiąt koni Hondy, tak abyście mogli pływać bez patentu, bez uprawnień, takim małym housebocikiem. No w sumie już taki niemały, ale fajna, fajna bardzo jednostka. W Strandzie jest kilka jednostek, które ubezpieczamy. Mamy tutaj Eufemię, rzuca mi się od razu Marmolada, Ramzesowa, Furaha. Są to jednostki, które obsługuje nasz zaprzyjaźniony armator. Myślę, że z czasem nagramy z tego miejsca jakiś materiał, jak będzie ładna pogoda i sezon będzie w pełni. Na czas remontu jest teraz droga zmieniona. Wjeżdża się pod mostem.
I dojeżdżamy do Ekomariny. Jachty jeszcze te największe na stojakach, ale już niebawem, niebawem będą na wodzie. Co my tutaj mamy? Galeony. Galeony. W Ekomarinie w Giżycku też wszystko budzi się do życia. Zobaczcie, przede mną świetne jednostki. Jaka świetna grafika. Zawsze jak jestem w Ekomarinie, to nie mogę przejść obojętnie obok tak fajnie oklejonej łódki. Tutaj jeszcze większa. Seamaster to jest ta jednostka, która była prezentowana na targach w Düsseldorfie. Zobaczcie, jak ciekawa jest to jednostka, jak ona jest duża, nowoczesna, jakie fajne są przetłoczenia na kadłubie, ładne szyby. Krótkie info dla armatorów. Jeśli wynajmujecie takie jednostki, e, pamiętajcie, że ubezpieczamy je w bardzo dobrej cenie, czyli jeden i cztery dziesiąte procent za houseboata. Mówimy tutaj jeden i cztery procent od wartości tego houseboata. E, jachty żaglowe za jeden i trzy dziesiąte procent, udział własny jedyny, jedyne dziesięć procent i naprawa według wartości odtworzeniowej. Wejdźcie sobie na stronę mboats kropka p l, znajdziecie tam, e, w zakładce kontakt numer telefonu. Ja jestem często na Mazurach, przyjeżdżam regularnie, robię zdjęcia tych jachtów i wystawiamy wtedy polisy tak, aby wszystko było jak należy. Bardzo ważne jest to, że w naszym pakiecie jacht Casco udział własny wynosi jedyne dziesięć procent i naprawa jest według wartości odtworzeniowej. E, I to, czego nie ma, ale to akurat na plus dla Was, nie ma franszyzy redukcyjnej w O C. Tutaj już chyba wizytówka Ekomariny Galeon w pięknym niebieskim kolorze, który <laughs> stoi tutaj od kiedy pamiętam. Łodzie do wynajęcia firmy Lili Chartery. Naszego kumpla Adasia. Pozdrowienia, Adam. Do wynajęcia naprzeciwko Ekomariny. W Ekomarinie jeszcze pustki, ale łodzie na wodzie są i to jest najważniejsze. Galeony na zewnątrz, trzy piękne sztuki, polskie jednostki, rewelacja. Miałem już pakować się do samochodu, ale widzę jeszcze z tyłu stoją jakieś ciekawe jednostki, to szybko je ogram. Piękny galeon, kolejny. Zobaczcie, jak to wszystko wygląda pod spodem. Jest to majstersztyk.
Zaraz piętnasta, czas wracać do Olsztyna. Spotkałem się z kilkoma naprawdę bardzo fajnymi osobami. Jeśli byście chcieli, aby pokazać może waszą łódkę, być może prowadzicie jakiś czarter albo zajmujecie się czymś ciekawym, co jest związane z motorowodniactwem na Mazurach, napiszcie do mnie. Na dzisiaj to już tyle. Do zobaczenia. Cześć!